Dzień dobry, witam. Dziś mamy 23.01.2026 i w dniu dzisiejszym mój kanał osiągnął 1000 subskrybentów. Wszystkim tym, którzy obdarzyli mnie zaufaniem, dali suba i łapkę, bardzo, bardzo dziękuję. Jedną z osób, które dużo mi pomogły, jest kanał Ja Grzesiek. Bardzo panu dziękuję za pomoc. Postaram się też odwdzięczyć, jak będę mógł. Ma pan ciekawe materiały, z ciekawego miejsca pan nadaje. Także jeszcze raz się ślicznie kłaniam, dziękuję za pomoc. A wszystkim tym, którzy zostaną ze mną, obiecuję, że postaram się, jak do tej pory, zamieszczać materiały. Może nie codziennie, bo już mi się powoli tematy kończą, ale będę chciał utrzymać jakiś tam ramówkę czasową na filmy oraz poruszać różne tematy. Po prostu pokazuję to, co widzę, czy coś mi się nie podoba, czy podoba. Staram się mówić bez owijania w bawełnę. Także dzięki jeszcze raz za obdarzenie mnie zaufaniem i za 1000 subskrybentów. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.